Wychowawcy jest wspieranie, tak? On jakby nie przejmuje tego procesu, nie jest odpowiedzialny za ten proces, no ale to nie jest tak, że my oddajemy i ta pani przeprowadza całą adaptację. Mamy ogromny wpływ jako rodzice i bądźmy wsparciem dla tych nauczycieli, dla tych nauczycielek, że ono bardzo płacze przy rozstaniu i nauczyciele często to mówią, że 5 minut później ono się świetnie bawi. Warto korzystać z pomocy, którą mamy pod ręką i jest to bardzo często nauczyciel, wychowawca, jest to często psycholog w przedszkolu lub różni terapeuci, czasem jest pedagog specjalny, terapeuta integracji sensorycznej. Nie zawsze jest dostępny w przedszkolu, ale czasem, jak są to jakieś prywatne miejsca, to mamy takich specjalistów. Ale też możemy korzystać z takiego wsparcia prywatnie, czyli jeżeli jest bardzo trudno, nie wiemy, co zrobić, to słuchajcie, skorzystajcie z pomocy albo w poradni psychologiczno-pedagogicznej, czyli tam możecie dostać się za darmo, lub po prostu prywatnie w gabinecie.